Mamy dzisiaj 12 czerwca, godzina 20:12. Zaczynamy robotę. Aktualnie odkręcany jest ten sworzeń, to się nazywa?
Sworzeń. Dolny sworzeń dolnego wahacza.
Sworzeń.
To jest dolny wahacz i zwrotnica.
Za pomocą lagadygi, klucza 17, 22, ściągacza kinetycznego. Odkręciliśmy tą śrubę. No i dalej poluzujemy i będziemy ją rąbać, żeby wylazło, bo tu jest taki stożek, o tak jak widzicie teraz na ekranie, taki właśnie stożek, który się po prostu kontruje, tak, ściska się. Po prostu cała masa samochodu to widocznie dogniatała, jak się nie mylę. No i teraz my musimy jakby tą siłę, która tam wgniotła to wszystko, unicestwić. Dobra, bierzemy się do roboty. Na razie odkręcamy, bo tu Maciek już zdążył to wyjąć wszystko. A słuchajcie, <clears throat> jest taki temat, którego nie chcę poruszać za bardzo i nie będziemy go poruszać, ok? Robimy swoje, składamy wszystko, nie poruszamy tego tematu, ok? Wszystko jest git. Tu takie ciekawe ustrojstwo, które wczoraj pokazywałem. O, kurda, poszło.
Widziałeś?
Ja pitole.
Zajebiste, naprawdę.
A my tutaj żeśmy ostatnio zrobili taki manewr, że tutaj sobie stał palnik.
Ja nie.
Tu był ten właśnie element.
A ja to wcześniej jeszcze upierdoliłem diaksem.
A, jeszcze było wcześniej ucięte i dalej nie chciało wyjść, nie? To ten palnik to podgrzewał. Chyba nawet dzisiaj zdjęcie, jeżeli jest, to widzicie teraz na ekranie. I ten palniczek sobie grzał i tym sposobem właśnie później zapaliśmy taki większy impulsator kinetyczny. Popłukaliśmy troszeczkę za pomocą przecinaka, bo tutaj jest taki dostęp tak pod kątem. I jakoś to wyszło, nie? To już się raz pokonało, to teraz nie stanowi dużego problemu. Jeszcze jak się ma się takie fajne narzędzia.
Widzisz, kurwa, warsztat bez narzędzi to chuj nie warsztat.
No, zaczęliśmy nagrywanie chwilę temu, już jest 20:17. A tu już jest wszystko porobione. Myślałem, że się z tym dłużej będziemy pierdolić. Słuchajcie, dzisiaj mamy 14 czerwca, godzina 23:23. Wczoraj zostały rozwiercone sworznie, tam pójdą później nakrętki. Elementa wszystkie, wszelkie maści poszły do piaskowania, do zabezpieczenia.
No to górny wahacz, dolny wahacz, zwrotnica nie, nie poszła. Drążek stabilizatorów, te krótkie i ten poprzeczny, jarzmo i zacisk.
Dokładnie, więc te wszystkie elementy poszły do piaskowania. A dzisiaj zajęliśmy się płukaniem układu chłodniczego, czyli cały płyn został zlany, został podpięty wąż, czyli bieżąca woda z sieci. Wszystko zostało odpowiednio tutaj pod ciśnieniem przeczyszczone. Został odkręcony korek tam od bloku silnika, tak samo jak od chłodnicy. Termostyki zostały sprawdzone w czajniku. Jeżeli chcecie zobaczyć ten materiał, macie w prawym górnym rogu lub w opisie.
Najprawdopodobniej. No i tyle, no, cała komora jest zażygana, ponieważ wytrysło. To jest zabezpieczenie, czyli jest tutaj wsadzona nasadka, są dwie trytytki związane taśmą, tu jest jeszcze taśma kaptonowa i rura, żeby to nie wywaliło do sąsiada.
Termostat wyjęty na czas płukania, żeby był luźny, łatwy przepływ.
Kończymy imprezę na dzisiaj.
No, zmęczenie nas bierze.
Trochę zmęczeni. Ta, jeszcze streamowaliśmy przy okazji, więc weszły jakieś dzieciaki i wszedł nasz mentor
Aha. No dobra, zamykamy to.
Mateusz. No, dobra, zamykamy imprezę. Widzimy się kolejnego dnia.
O.
Super. Kolejny dzień, 19:40, 15 czerwca. Działamy dalej. Płuczemy układ chłodniczy, gdyż ponieważ, tak jak widzicie na załączonym obrazku, jest dalej syf i jest przerąbane. Więc tak jak mówiłem, jeżeli chcecie zobaczyć pełen materiał, to będzie nagrany tą kamerą i jest w prawym górnym rogu lub w opisie pod tym materiałem. No dobra, mamy dzisiaj niedzielę, 21:37, 16 czerwca. Do startu zostało chyba 12 dni, coś koło tego. Przepłukaliśmy sobie układ chłodniczy, czyli ogólnie tak od początku spuściliśmy cały płyn. Został zalany połączeniem wody demoralizowanej razem z octem. Przepracowało to, zostało spuszczone. Następnie wjechała znowu woda demoralizowana plus płukanka do chłodnic. Znowu zostało spuszczone. Teraz wjechała sama woda jeszcze raz, demoralizowana sama tym razem. Teraz będzie to spuszczone do końca, czyli jeszcze z bloku.
No potem zalewamy borgo i tyle. I już liczymy, że będzie działać.
Czyli z najważniejszych rzeczy wentylator włącza się automatycznie, czyli ten termostyk został wymieniony. Testowaliśmy go w czajniku, jeżeli nie widzieliście tego na live, to zobaczcie teraz. Siemanko, witajcie w naszej kuchni. Ała. Gotujemy termostat. Jeżeli woda się zagotuje do odpowiedniej temperatury, termostyk się załączy.
No ale wiesz co, on się chyba naprawił.
To że możesz go wyłączyć, to tam nieważne, ale kwestia taka, że on nie odbijał. Ty no słuchaj, no to już jest prawie 90 stopni.
Czy faktycznie nie odbija? O, działa!
O! Działa! A czajnik się oczywiście nie wyłączy. Czy się wyłączy? Dobra, wyłączę go, co? Czy nie? <laughs> O ty chuju!
<laughs> A, wyłącz, wyłącz go!
O kurwa, czekaj! Korki! Sorry, musiałem korki wyłączyć, bo wyrwałem ci całe gniazdko. Kurwa. Ale piszczy.
I która godzina? 22:53. To wpiszemy w akcie zgonu.
Tak wyglądała jedna właśnie z akcji. Kolejnych plusów to to, że ogrzewanie Belli zaczęło pracować, czyli no pracowało wcześniej, ale teraz pracuje wydajniej. No i kolejna sprawa to to, że choć trochę został ten układ odszczurzony, jest na pewno czyściej. No i tyle. Spuszczamy się tutaj i Zamykamy, zalewamy wszystko. Ta, i zaczyna padać. Klasyka. Idealne warunki pracy. Pada, ciemno, to jest to właśnie. Słuchajcie, jest 18 czerwca, 18:43. Bierzemy się do roboty. Z takich nowinek, które tutaj zaszły, mamy tutaj pomalowane już wszystkie elementa. One nie są rzucone, ja tego tak tylko położyłem delikatnie. I sytuacja jest taka, że dnia wczorajszego walczyliśmy z tulejkami, które trzeba wybić. Ogólnie pozbyć się ich. Średnio jest, bym tak powiedział, tak średnio, ponieważ wszystko jest ładnie pomalowane. A my tu musimy uskuteczniać młotkologię wszelkiej maści. Tutaj, tak jak widać, została jedna z nich wybita po długiej walce, dwugodzinnej walce, bez żadnego poszanowania, w pełnej determinacji. Prawdopodobnie tutaj taki sam proces zarządzimy w postaci wrzeszczota, który pójdzie w ruch. Więc dzisiaj grzejemy wrzeszczoty. Mamy ich chyba kilka i zobaczymy, co z tym będzie. Idzie to jak krew z nosa, te tulejki. Mam nadzieję, że składanie pójdzie szybciej, bo został nam teraz ten tydzień do końca. No i w przyszłym tygodniu środa, czwartek pakowanie, piątek czym prędzej wyjazd. Po drodze jeszcze kilka innych pierdółek, więc tak planujemy być w piątek 27 czerwca już tam na starcie, żeby odebrać wlepy i móc wcześniej wystartować. Już w piątek zrobić część trasy w stronę Świnoujścia, z którego mamy prom. Ale w sumie to nie jest teraz istotne. O tym się dowiecie z kolejnych materiałów, jakie mieliśmy plany, albo jakie plany wtedy realizowaliśmy podczas nagrywania. Zatem bierzemy się do roboty. Ja sobie też tak trochę na żywo to przejrzę, bo na pewno tu jest jedna tulejka do wycięcia. Czyli po prostu ją nacinamy z jednej strony, z drugiej strony. Próbowaliśmy z jednej strony nadciąć i tłuc młotkiem, ale tutaj się wszystko obija. Trochę ten śrubokręt skacze, bo to wszystko rezonuje. Więc nacinamy w dwóch miejscach, później to młoteczkiem wypłukamy i wszystko powinno elegancko wyjść. Ważna uwaga, robimy to pierwszy raz. Pierwsza tulejka została wybita. Jak wyszło, tak wyszło. Więc tam jeżeli popełniamy jakieś głupie błędy w materiale, to zapraszam do sekcji komentarzy. Tam możecie jak najbardziej nas krytykować, powiedzieć, jak to powinno być zrobione zgodnie ze sztuką albo szkołą. Bo ja szczerze mówiąc, no użyłbym tu jakiejś praski. Tylko że ten dostęp to jest taki średni. Więc robimy czym możemy, robimy co możemy. Powiem taki chyba z naszej strony błąd taktyczny. Odnoszę takie wrażenie, że powinniśmy to w pierwszej kolejności wyciąć, wybić i ogólnie pozbyć się tej tulejki, a później dopiero to malować. A teraz w niektórych miejscach są takie zadrapania po wrzeszczocie niestety. W kamerze może tego nie widać, ale to się oczyści i podmaluje, żeby nie gniło, bo jest zabezpieczone fest. Nasze idiotyczne podejście nowicjusza jest czasami takie troszeczkę złudne i powoduje tego typu właśnie rzeczy. Dobra, bierzemy się do roboty. Pokażę Wam za chwilę jakieś migawki z tego. W międzyczasie, jak na każdej robocie, trzeba się czasem do czegoś dobrać. Jako że tu nie ma Do kogo się dobrać? Same towarzystwo męskie. To się dobieramy do ciasta. Ale pachnie. Słuchajcie, jak ktoś tego jeszcze nie słyszał, nie widział, nie czuł, to to ciasto w pełni polecam. To jest jakieś tam Gusto Bello, Panettone i pamiętajcie, są dwa rodzaje. Jedne są z czekoladą płynną i kawałkami stałej czekolady, a drugie są z jakimś tam kurna chuju myju dzikie węże. Więc generalnie to jest najlepsze z czekoladą. Upieprzycie się, czekolada się będzie sypała, ale będziecie najedzeni i będzie pełna satysfakcja. Rodziny jedzą to przy stole, a my to żremy, to znaczy ja to żrę po prostu na warsztacie do roboty. I dzisiaj jest taka sytuacja, że trzeba to opierdaczyć. A to może weźmiemy do Norwegii? Na mecie by się zjadło. To znaczy ja bym zjadł. <laughs> No, bierzem się. To tak, jest godzina 22:48. Oczywiście jeszcze 18 czerwca. Aktualnie mamy taką sytuację, że wszystkie zostały wybite. Wszystkie tuleje wybite. Z tą było najgorzej, bo naprawdę ją nadcinaliśmy oporowo i widać, że tutaj nie do końca docięte.
Zmasakrowana jak lewak.
Zobacz, to można zobaczyć, że to jest tylko najbardziej, najgłębiej, nie? A reszta tylko tak po łebku. No, nadcięte i będzie syf wchodził, więc tak trochę dmuchane na zimno, a trochę przesadzone.
No jest tak troszeczkę, no wyszło to różnie.
No, w moim przypadku właśnie wyszło tak, że ja to oporowo ciąłem. Pełna determinacja. Poza tym tu jest taka futryna, ciekawostka. O futrynę było kontrowane, była szmata, żeby się nie rysowało. Nogami dopychałem i tutaj chodził wrzeszczot. Dobra, bo mnie jeszcze zbanują za jakieś złe rzeczy na YouTubie. Walka trwa. No, mamy pierdolnik oczywiście, bo nas wyeksmitowano z jednego z magazynów, ale to tam mniejsza. Przy okazji wjechało piwo.
Czeski lezak.
Po co pić, żeby się narąbać? No w sumie odpowiedziałem sobie na pytanie, ale słuchajcie, bardziej chodzi o to, żeby sobie tak po prostu do roboty próbować i tyle w temacie. To jest coś takiego, czeski leżak, piwo świeże dziś z browaru Tenczynek, alkoholu 5%, ważne do 24, a dzisiaj mamy, tak jak mówiłem, 18, więc takie, to jest świeżo wyciskane, jest z plastiku, ale jest dobre. Jest świeże, dobre i nie czuć tym plastikiem.
Jak ma taką krótką datę, czyli jest niepasteryzowane, czyli jest bez rzeczy, które sprawiają, że ma leżeć długo. Czyli jest taki najbardziej naturalny, bym powiedział.
No to wychodzi. No i tutaj już trwa mocowanie różnych dziwnych części. Oczywiście tulejki zostały troszeczkę przejechane papierem ściernym, żeby się pozbyć nalotu rdzy i innego syfu.
Teraz odtłuszczone i wyczyszczone, co nie? I będziemy się zaraz na imadle prasować.
Przy okazji ja tutaj jestem na łączu ze światem, trwa koncert Stonogi i przy okazji piszę sobie na Messengerze do naszych darczyńców, ponieważ do wczoraj miałem zrobić zamówienie, którego oczywiście nie zrobiłem na wlepy. Warto to uwzględnić, bo drukarnia potrzebuje jakieś tam 5-6 dni na realizację zamówienia, czyli chyba tam 3 dni na wydruk i poprawki moje, które będą dodatkowo oczywiście płatne.
No.
No nie wiem, jak się tam robi w tym formacie, Chociaż jestem pseudografikiem, mniej więcej na poniedziałek lub wtorek w przyszłym tygodniu dotrze, więc będzie bardzo mocno na styk. Część wlep zostanie przyklejona już w Chorzowie, ale prawdopodobnie zajedziemy do kilku darczyńców, prawdopodobnie dwóch albo nawet trzech i sobie przykleimy z nimi tą wlepę. No i to tyle. Dobra, bierzemy się do roboty, bo fajniejsze są sprawy techniczne, a nie moje pierdzielenie.
Czy dasz radę zrobić teraz taki montaż, co nie, że ja takie pyk i wskoczy.
Mhm. No. Dom się sypie, ale tulejka <laughs> idzie do przodu.
No. Ile newtonów ma ta prasa?
Fuj, aż się wyrywa i madło.
Dokładnie. O, tutaj już mniej, ale normalnie mi zaraz wyrwie i madło ze stołu.
Już kurna, naprawdę. Całym ciałem balansuję, żeby tylko to... Podwieszam się.
Może obrócimy zaraz i we dwóch?
Nie, już dokończę. Wiesz, dźwignia widocznie za mała.
No, dźwignia jest taka.
Jak to mówią, kto nie smaruje, ten nie jedzie. Tutaj nasmarowane jest i tutaj jeszcze ono. Taki operator ze mnie, kurna. Jak to się nazywało w tym, w Cieniu Czarnobyla? Znaczy w Falloutie.
W Falloutie? Steampunk.
Steampunk. Ciekawe, czy tak samo wejdzie. <laughs> Zajebiste. My się z tym rąbaliśmy tutaj, z tym dymanem, jak tu podejść, nie? Bo tu sobie dostęp. A tu po prostu ten piznął i weszło. Fajna sprawa.
To jeszcze stworzenie.
Powiem wam, że roboty naprawdę dzisiaj odwalone. Myślałem, że będzie gorzej. A tu taka ciekawostka, że całkiem, całkiem to idzie. Walka trwa, jest godzina północ, 04.
O ja pierdolę.
No, zajebiście. Ja się też muszę jeszcze do domu doczołgać, wykąpać.
Ja sobie jeszcze muszę łóżko rozłożyć.
To nie jest tak, że razem mieszkamy czy coś. Każdy jednak musi tutaj spotkać się. Jeden musi zejść po prostu na dół, a drugi po prostu musi dojechać.
Tego pierwszego oczywiście.
Te ciasto jeszcze jest.
Śruba od dołu. Od dołu. No to od dołu.
No, dobra, pyk. Co śruba to udręka. Akurat w tym musi to ciężej wchodzić, nie wiem.
No.
Co?
No każdy wuj na swój krój.
No, dobra. O kurwa. To na dzisiaj koniec. Jutro ciąg dalszy. Znaczy jutro. Dzisiaj, 19. Pierwsza w nocy porobiona robota. Kończymy na dzisiaj. I tyle w temacie. Więc tak, jest godzina 22:33, jest dzisiaj 20 czerwca.
Zostało 8 dni.
Zostało 8 dni. Walka trwa. Sprzątamy narzędzia. Niestety kolega sprząta, ja świecę, ponieważ się zdarzyła rzecz, której bym w życiu się nie spodziewał. Jest taka chujnia, że Coś wczoraj przy dostawie na drugie piętro tu strzeliło. Strzeliło, nie wiem, może nie strzeliło, wczoraj nie było tego bólu. Ale dzisiaj normalnie jak się obudziłem, to ból jest nie do wytrzymania. I teraz szczególnie kiedy się robi różne maści, dziwne wygibasy pod autem i się pracuje plecami troszeczkę, to nie jest dobrze. No i każde schylenie może powodować nagły ból. Nawet w sumie stanie na proste jest strasznie bolesne. Wyciągnięcie ręki do przodu, nie wiem, od czego to wszystko zależy, no ale generalnie jest słabo. Stoję oparty, świecę, a kolega sprząta. Coś tam pomogłem, tyle o ile. Ale słuchajcie, najważniejsze dzisiaj jest to, kurna, boję się nawet pierdnąć.
No, że wsadziliśmy górny wahacz i zluzowaliśmy sprężynę. I to wszystko za pomocą tych dwóch trytytek. Nie uwierzycie. Pewnie, że nie uwierzycie. I bardzo dobrze. Został jeszcze do zamocowania amortyzator i, że tak powiem, góra będzie zrobiona. Sprężyna, amorek i górny wahacz i chuj, zrobione. No i teraz będzie leciała cała reszta, czyli zwrotnica, dolny wahacz i cała reszta. Dobra, ale na dziś fajrant. Dziś trzeba zająć się innymi rzeczami.